Po pierwsze, wełniane spodnie w kant. Lekkie, przewiewne, wyglądają świetnie zarówno z koszulą, jak i z t-shirtem czy polówką. Te moje brązowe z bocznymi regulatorami i przedłużonym pasem robią efekt wow i non-stop dostaję pytania, gdzie je kupiłem. Z kolei te szare wnoszą powiew świeżości wiosną, bo są jasne. Je pokochaliście za cenę, bo jest niesamowicie niska jak za spodnie z wysokim stanem z wełny. Po drugie, chinosy. Szczególnie polecam Ci beż i brąz. Te kolory świetnie wyglądają wiosną i pasują praktycznie do wszystkiego. Nadają luzu, ale bez tego jeansowego efektu. Te moje uwielbiam, bo są szyte w Polsce, układają się świetnie, a ich cena to rewelacja. I po trzecie, bawełniane spodnie, ale bardziej eleganckie. Na przykład takie z wysokim stanem. Wygodne, świetnie układają się na sylwetce i optycznie wydłużają nogi. To ważne, jeśli masz poniżej 180 cm. Ja postawiłem na białe, bo to w końcu wiosna i chcę ubierać się jaśniej. Klasyczny fason, który robi różnicę. Zaufaj mi, a twój styl wskoczy na wyższy poziom, tak jak setkom mężczyzn, którzy już postawili na klasyczny, elegancki styl. To jak, wybierasz klasykę, czy zostajesz przy jeansach z przetarciami? Daj znać w komentarzu.